Cześć! W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jakie i ile kosztują plecaki dla dziewczyn. Pierwszy to jest plecak szkolny Hello Kitty. Kosztuje czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kupiło go już czternaście osób. Polecam ten plecak dla dziewczynek, które mają sześć lat, ale dla starszych dziewczynek już może być nieodpowiedni. Następny plecak jest z Barbie. Kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kup. Jeszcze dodatkowo w dodatku są naklejki. Też tak mniej więcej dla dziewczynek w wieku sześciu lat. Jeszcze trzeci plecak jest z, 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 no, z Hello Kitty, można powiedzieć. Ale taki jeszcze ten może być dla dziewczynek siedem osiem lat. Tak już cena czterdzieści dziewięć złotych. Kolejny plecak jest dla starszych już dziewczynek. Puma. czterdzieści dziewięć złotych. No, dwadzieścia, dwadzieścia dwie osoby kupiły już, czyli naprawdę mm, chyba jest fajny. Mm. Y, jeszcze następny plecak w, chwie-, w kwiaty. Y, w kwiaty. Y, trzydzieści jeden osób kupiło, trzydzieści dwie sztuki. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, to się opłaca. Jest bardzo ładny. Jeszcze następny dla maluszków z księżniczkami. trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I kolejny plecak. Może do, dru-, do pierwszej, drugiej klasy, tak. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ładny, ładny jest, pakowny. Może być. dwadzieścia, kolejny plecak kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Różowy, z, no, powiedzmy z takim czymś jak My Sim.
Może dużo się w nim dosyć zmieścić. Polecam. Kolejne, y, kolejne y, plecaki są z Lides Pet Shop. Jeden jest też z kucykiem. Y, gratis naklejki i plan lekcji. Cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny plecak z motylkami. Y, są dwa do rodzaju, czyli różowy i fioletowy. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. jedenaście osób kupiło trzynaście sztuk. Kolejny plecak też z Pumy. siedemdziesiąt dziewięć złotych, czternaście osób. Polecam, pakowny. Kolejny plecak y, z y, dziewięćdziesiąt pięć złotych z Monster High. Ale to dlatego taki drogi, że teraz to modne jest. Jeszcze kolejny plecak z Barbie. Dwa kolory do wybrania. Fioletowy i różowy, czterdzieści dziewięć złotych. Dziękuję za uwagę, do widzenia.